W czym okazywać stałość? Ewagriusz tu odwołuje się do fragmentu z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, do szóstego rozdziału. Pozwólcie, że przeczytam trochę wcześniej niż to, o czym pisze do jednego z mnichów. We wszystkim okazujemy się sługami Boga. W wielkiej wytrwałości i w utrapieniach, w niedostatkach i uciskach, w chłostach, w więzieniach, w zamieszkach, w trudach, w czuwaniach, w postach, w czystości, w poznaniu, w cierpliwości, w dobroci, w Duchu Świętym, w nieobłudnej miłości, w prawdziwej nauce, w mocy Boga, przez oręż sprawiedliwości, zaczepny i obronny. I tutaj wracam do tych skrajności, o których już wspominałem. Przez chwałę i zawstydzenie, przez oczernianie i sławienie, uznani za zwodzicieli, a jednak prawdomówni, za nieznanych, a jednak znani, za umierających, a jednak żyjący, jako karani, a jednak nieuśmiercani, jako zasmucani, ale zawsze radośni, jako ubodzy, a ubogacający wielu, jako nieposiadający niczego, a posiadający, a posiadający wszystko. Ten fragment jest niezwykle ważny w naszym życiu duchowym. Warto nad nim może dłużej, dłużej, dłużej posiedzieć i skorzystać z tego, co tutaj święty Paweł mówi. A Ewagriusz, kierując się tymi słowami, daje swoją naukę dla mnichów. Po co to wszystko? Abyśmy się okazali stałymi sługami Pana Boga, a nie byli tylko skłonni do poruszeń, które płyną tylko z nas samych. Dbajmy o stałość duszy.